Tak bardzo króciutko, jakie Państwo mają oczekiwania przed tą konwencją? Przyszliśmy najpierw posłuchać, zobaczyć, co mają do zaoferowania Stowarzyszenie Obywatelskie Polska jest najważniejsza i dopiero później będziemy się zastanawiać, czego tak naprawdę możemy oczekiwać.
Mhm.
Naprawdę.
O, wszystko dobrze idzie, naprawdę sprawujemy się na medal, goście dopisują, jest nas coraz więcej, wszystko jest w porządku.
No, fajnie.
Państwa do naszego pięknego stolika.
Lake System, może ktoś wspomoże białoruską opozycję.
Weźmie udział w naszym świetnym konkursie Szukamy Bohaterów. Serdecznie zapraszamy.
Gdzie teraz tych chłopaków? Chwileczkę.
Słucham, aha, bo państwo tu telewizję robicie własną, no dobrze.
No, taką quasi.
Tak. Dobrze, słucham.
Pan już był na kilku konwencjach. Jakie ma pan oczekiwania po tej? Katowickiej.
Proszę pani, no mam oczekiwanie takie, że po pierwsze będzie krótko i treściwie. Po drugie będzie to zrobione tak, jak dzisiaj się to robi, czyli tak jak państwo robicie, czyli będzie to miało charakter multimedialny. Sam fakt, że pani ze mną rozmawia, to jest chyba tego dowodem. I wreszcie trzeci element całej sprawy, to myślę, że ważne jest to, że te konwencje są tematyczne. To znaczy, że nie ma wielu tematów, wielu zagadnień, tylko że w każdym mieście mówimy o konkretnym wycinku życia społecznego. To jest ważne, zwłaszcza dzisiaj, kiedy tak naprawdę trwa bitwa na spoty, trwa bitwa na spory trochę zastępcze, a konkretne rozwiązania w konkretnych dziedzinach życia umykają. Więc dobrze, że PJN stara się w każdej konwencji z innego zagadnienia wyciągnąć to, co dla nas najistotniejsze.
Fajnie. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szczerze mówiąc, to my nie możemy zbyt wiele powiedzieć, bo my jesteśmy gośćmi tej konwencji, nie reprezentujemy Śląski PJN.
Ale takie zdania się też liczą, także tutaj po prostu...
No, uważamy, że po prostu chcemy zobaczyć tak naprawdę, jak wygląda sytuacja z PJN-em na Śląsku i przypatrzyć się kolegów, którzy są lepiej zorganizowani, zorganizować dobrze swoją konwencję w Radomiu, która odbędzie się na początku kwietnia najprawdopodobniej.
Jakie pan ma oczekiwania przed tą konwencją?
Ja najpierw chcę posłuchać, a oczekiwań na razie nie mam żadnych.
No, chciałabym coś usłyszeć tutaj, żeby jakoś tak nas to wszystkich podbudowało, prawda, żebyśmy jakoś, no po prostu, no jakiś cel w tym życiu sobie obrali tego.
Dziękuję bardzo. Może pan coś jeszcze doda?
No co ja mogę dodać? Byłem, co prawda, członkiem PiS-u. Zrezygnowałem w ubiegłym roku po wyborach samorządowych.
Zrobiłem to dlatego, ponieważ mi towarzystwo, że tak powiem, oraz sytuacje, jakie miały miejsce i na dole, i na górze, nie odpowiadały i wolałem odejść z twarzą niż później odchodzić bez twarzy. Takie jest moje zdanie. Przyjechałem tutaj razem z małżonką, żeby posłuchać, co nowego ma do zaproponowania.
Organizatorów odnośnie konkretnie tej konwencji śląskiej. Czym ona ma być lepsza? Miejmy nadzieję, że lepsza od poprzedniej.
Przede wszystkim liczymy na naszych sympatyków. Ma być ponad 300 osób, więc naprawdę fantastyczna grupa ludzi. Mamy nadzieję, że im się spodoba, to jest najważniejsza rzecz. Z tego co wiemy, dopisze również skład VIP-owski, będzie kilkunastu posłów i eurodeputowanych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Konwencją?
Myślę, że się wyjaśni, jaki ma program polityczny dokładnie PJN, a nie tylko taka ta ogólna deklaracja, która jest dostępna, ideowa. Że wskażą jakiś program gospodarczy i Polska Obywatelska, o której już mówiła pani przewodnicząca.
Zacząć pracować. Jakie ma Pan oczekiwania przed tą konwencją?
Jeden.
Liczę przede wszystkim na to, że się uda, to znaczy, że wypadniemy dobrze, że PJN pokaże się z dobrej strony, że pani Joanna Kluzik-Rostkowska otworzy działalność PJN-u na ziemi śląskiej i że będą tego efekty, to znaczy, że ludzie
Jakie są Twoje oczekiwania?
Moje oczekiwania są takie, że to będzie naprawdę takie konkretne, fajne wydarzenie, które odbije się szerokim echem w mediach i że po tej konwencji kolejne 6% w górę, po prostu.